Tak. Ale nie ma.
Albo U23 ma... Nie, U23 też ma 3. Brawo.
Pięknie, brawo!
Super, no.
No, fajnie, fajnie.
Fajnie. Kurde, masz. Super.
Ola! I kogo mam nagrać? Hopaj, hopaj.
Szkoda, szkoda blatu. Tak.
Pierwszy.
Mhm. Dwoma postawiła.
Lubię swoje towarzystwo.
O Boże, o Boże.
Rozkręcić.
Ty, ten gościu jest bez licencji.
Ale zarąbiaście to robi.
No.
Ale to trzeba mieć w sobie też.
Tak.
No, no. No i widzicie. Piękna! Piękna jesteś! Piękna! Piękny!
Poszła dzika kuna w las.
Piękna wyskok! No.